Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy 15 czerwca 2025 roku, niedziela. Ja już wróciłam do żywych po wczorajszym bólu głowy. Wyspałam się i co? Wiecie, jak fajnie jest się obudzić w naturze, wśród śpiewających ptaków. Coś pięknego. A teraz co? Ogarnianie. I jedziemy dalej. Do Kołobrzegu mamy 100 km, ale chyba tam nie dojedziemy. Zobaczymy. Nic nas nie ogranicza. To jest piękne. A wczoraj na zachód słońca nie zdążyliśmy. Dzisiaj pasowałoby zdążyć. <laughs> Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegnie, jedziemy. <laughs> Międzyzdroje, Aleja Gwiazd. A tu wasza gwiazda Halina Panek. <laughs> Kiedy będzie tu mój odcisk dłoni? A tam morze. W Międzyzdrojach rozpoczyna się Woliński Park Narodowy. Kolejny park narodowy do kolekcji, w którym jestem. Patrzcie, jaki fajnie wyrzeźbiony żubr w drzewie. Tu mamy żubrowisko. Wejście, bilet normalny, 2 dyszki. Żubry jak w Białowieskim Parku Narodowym. Ale fajnie, że takie rzeczy są. Co tu mamy jeszcze za atrakcje? Żubry, Kawcza Góra, Wsteczna Delta Świny. O, też ciekawe. O, jezioro turkusowe. Może tam będziemy koło tego chyba przejeżdżać. Jak w tym cieniu się super jedzie. Jest tak chłodno. A i w ogóle moja nowa koszulka z Turka, <laughs> która de facto nie jest na rower, ale jest fajna, bo jest przewiewna. <laughs> Dzięki. <laughs> O proszę, mamy fajny widok opuszczania mostu zwodzonego w Międzywodziu na rzece Dziwna. A korek nie tylko rowerowy, ale i samochodowy. Teraz jak wszyscy ruszą, to się będzie źle jechać. Dorsz wjechał w jadłodajni. <laughs> Ja czekam na jakąś celebrację, żeby zjeść w takiej smażalni, fancy. No. Idę do wody.
O, jaka zimna. W ogóle dzisiaj spokojne jest morze. Jesteśmy w Pobierowie, zjedliśmy już obiad, teraz chwila relaksu na plaży przy zimnej lemoniadzie. <laughs> Ludzi sporo, dzisiaj niedziela. Ale woda zimna, już mi jest zimno. Śmieszy mnie to bardzo, jak ten ziomek o ten zaprasza. A my właśnie wjeżdżamy do Rewala. W lewo! Wjeżdżamy do Rewala. W Rewalu są takie szkielety ryb. Wieloryba pewnie, jakiegoś delfina obstawiam. Tam są lody. Latarnia w Niechorzu. My teraz tutaj jedziemy sobie wzdłuż wąskotorówki i patrzcie, co nadjeżdża! Pociąg! Fajny! R10 wśród lasów. Dzisiaj zrobiliśmy 80 km. Jesteśmy w Rogowie na kampingu. Fajnym w sumie kampingu. Między morzem a jeziorem on się znajduje. I ciepła woda jest, czego więcej chcieć. I natura. Ja już umyta. Suszę włosy na słońcu. Robię pomidorową. I zjem i jedziemy nad morze. Tak dokładnie piwko nad morzem. Czekamy na zachód słońca. Tak sobie siedzimy na klifku.